Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z Jackiem Płonką. Witaj, Jacku.
Witam serdecznie.
Jacek Płonka, kierowca rajdowy z dobrym stażem, szybki kierowca rajdowy, utytułowany. Czy tak mógłbym zacząć przedstawienie twojej osoby?
No myślę, że tak, może myślę, że jeszcze dużo przede mną, ale jakiś tam tytuł mam, może dla niektórych większy, dla niektórych mniejszy, aczkolwiek no, zadowalający.
Jest to tytuł zadowalający i serdecznie gratulujemy zdobycia tytułu w zeszłym roku. Serdecznie także gratulujemy świetnego rozpoczęcia sezonu, no bo chyba trudno było sobie wyobrazić lepsze, szczęśliwsze rozpoczęcie sezonu dla waszej załogi, prawda?
Tak, oczywiście, no, bardzo się ucieszyliśmy z możliwości startu w rajdzie, jeszcze szczególnie pierwszej eliminacji i to w zimowym rajdzie. To było moim marzeniem od samego początku kariery, że chciałem jeździć i po śniegu, i po nawierzchniach luźnych, bardziej niż po asfaltowych. Oczywiście jest ich troszkę mniej, ale super się udało i to fajnym wynikiem.
Wynik jest bardzo dobry i tak jak wspomniałeś, no całe szczęście, że w takim rajdzie udało się wystartować, ponieważ jak rozmawiałem z wieloma zawodnikami, tych, którzy rywalizowali w takich klasach jak N3, czy też w Clio Cup w zeszłym roku, no to pojawiały się takie stwierdzenia, nie no, sezon tak naprawdę to się zaczyna od drugiej rundy, bo pierwsze w ogóle nie bierzemy pod uwagę, bo to jest rajd skomplikowany, rajd także kosztowny, no nie ukrywajmy, że ten rajd, przygotowania do tego startu są zapewne droższe niż do całego sezonu, ponieważ jest wyjątkowy, ponieważ jest zimowy i powinien być zimowy, prawda?
No oczywiście, no, strasznie się ucieszyliśmy tam dzień przed rajdem, jak spadła ta pierwsza warstwa śniegu. Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, ponieważ no, nie było podkładu. Pod tym śniegiem znajdowały się różne postaci ukryte jakieś tam, powiedzmy, przeszkody typu kamienie, kolejny dosyć mocno zmrożone, gdzie te opony i te kolce dość mocno się zużywały. Koszty, no, o kosztach można powiedzieć różnie. No, był to rajd dosyć drogi dla nas pod względem jak i kilometrów do przejechania na rajd, druga strona Polski. Druga sprawa, no opon, które też w dużym stopniu się zużywały. No ale no tak samo patrząc na to, że ten rajd dosyć wcześnie się pojawił w RSMP, zawsze zaczynał od rajdu Elbląg, przeważnie, rajd zimowy z pierwszym eliminacją na każdym tak.
Mhm. Od wielu, wielu lat no nie istniał po prostu, prawda?
Dokładnie, no i tutaj nie wszyscy byli przygotowani, myślę, na to. Z tego też myślę, że nie było aż tak mocnej obsady. Aczkolwiek i tak wydaje mi się, że te 30 parę aut naprawdę to i tak dużo na te możliwości nasze. W dzisiejszych czasach jest coraz gorzej nabyć budżet odpowiedni, żeby się ścigać, dlatego no trzeba walczyć.
Ja przypomnę, że rozmawiałem z Jackiem Płonką, kierowcą, który zwyciężył w Renault Zdunek Clio Cup w zeszłym roku. No a w tym roku zmiana samochodu. Skąd taka decyzja? Powiedz, skąd taka decyzja, że że zaczęliście startować zupełnie innym samochodem w nowo utworzonej klasie, w nowo utworzonym cupie, który dokładnie nazywa się Petronas Fiesta Sport Trophy. Skąd taka decyzja? Skąd ten pomysł?
No, zawsze się chce jak najwyżej iść i naszym celem było przeskoczenie jak gdyby do wyższej klasy, do samochodu bardziej zaawansowanego. Fiesta nam daje tutaj duże, duże możliwości. Auto jest naprawdę na miarę, może nie na miarę naszego budżetu, ale taką następną jak gdyby klasą, w której możemy się pokazać jeszcze troszkę wyżej, a no chcemy iść jak najwyżej. No i tutaj Fiesta, jesteśmy naprawdę mile zaskoczeni, że to wszystko tak fajnie ruszyło. Może tych aut nie było jeszcze dużo, te cztery auta, ale to na te warunki, tak jak mówimy tutaj na Rajd Lotos, to i tak było nieźle. Patrząc nawet pod względem Citroena, u nich tylko były 3 auta, u nas 4, także naprawdę fajnie. Fiesta daje duże możliwości naszego, jak gdyby, <clears throat> naszej nauki nowej. Jest tam ta skrzynia sekwencyjna, jest duży hamulec, no to już jest auto praktycznie zbudowane naprawdę takie od podstaw do sportu i
Tak można powiedzieć, że to taka namiastka samochodu WRC, no bo przecież starszy brat tego auta, tej samej Fiesty, no jest samochodem klasy WRC, a to no zobowiązuje, prawda?
dokładnie, można było powiedzieć, że ten przedni napęd tutaj nie pasuje, aczkolwiek no, myślę, że myślą M-Sportu było to, żeby jak tworzyć puchar, to na samochodzie, no, który jest rozwojowy. No i myślę, że tutaj naprawdę z fajną sprawą, może nie jest jakoś bardzo mocno konkurencyjnym jest wobec R-ki, patrząc pod względem Citroena, ale myślę, że jeszcze to auto będzie mogło pokazać swoje walory.
A poza tym, tak jak powiedziałeś, myślę, że ważne dla zawodnika, dla każdego zawodnika, który startuje w rajdach i decyduje się na jakiś puchar, jest to, że można się w nim rozwijać, ale także samochód czy też producent nie zapomni o nim za rok czy za dwa, prawda?
Oczywiście. No tutaj samochód naprawdę ma dużo możliwości też pod względem powierzchni reklamowej. Tutaj można rzec, że autko jest trochę większe niż Clio, w którym jeździłem w poprzednim roku. Ale tak jak mówię, no, daje nam dużo, dużo nowych, ciekawych rzeczy, które poznajemy i jeszcze poznamy. I na razie bardzo mile to przyjmujemy.
Bardzo mile się jeździ. No i takie porównanie, o ile możesz porównać na chwilę obecną te dwa samochody, czyli ten, którym startowałeś z dużymi sukcesami w zeszłym roku, chodzi mi o Clio i właśnie Forda Fiestę. Czy już takie pierwsze porównania mógłbyś się na nie zdobyć?
No po tym pierwszym rajdzie można powiedzieć, że tak, bo <clears throat> Fiesta, co można powiedzieć o Fieście? No Fiestą dużym walorem jest, tak jak mówiłem, ta skrzynia sekwencyjna, która jest dla mnie dużą nowością. W Clio ścigaliśmy się na seryjnej skrzyni.
Na seryjnym przełożeniu, także no bardzo zbliżonym do seryjnego samochodu. Tutaj jednak ten przeskok już tutaj troszeczkę trzeba więcej myśleć przy tym, no i można dużo więcej wydusić z tego samochodu. To można się dużo mocno wesprzeć na hamowaniach skrzynią, przełożeniem oraz pomóc się hamulcem dużym. W Clio mieliśmy zwykłe hamulce, tylko sportowe klocki, także to
A to dopiero na rajdach asfaltowych myślę, że cały potencjał tego auta no, będzie się ujawniał ogromnie, prawda?
właśnie myślę, że tam poczujemy taki pełny fan jazdy na asfalcie tym samochodem. No i myślę, że no, czym więcej przyczepności, tym większe no właśnie poczucie tego bezpieczeństwa hamowania, urywania tych paru setnych sekundy na każdym dohamowaniu.
Mhm.
Także no tam myślę, że jeszcze dużo nam auto będzie mogło pokazać.
Sam puchar zrodzi się, tak możemy powiedzieć, dosyć szybko i całe szczęście, że wystartował w tym roku, że umowy zostały podpisane i miejmy nadzieję, że będzie się mocno rozwijał. Powiedz, czy dużo trenowałeś tym samochodem przed tym startem? Czy dużo kilometrów udało ci się tą Fiestą w odpowiedniej, w dobrej specyfikacji, w dobrym przygotowaniu zrobić?
No treningowo można powiedzieć, że startowałem w Barbórce Warszawskiej, ale tam startowaliśmy bez kolców na zwykłej zimówce. To było tylko takie jak gdyby lekkie draśnięcie w samochodzie się, przyzwyczajenie się do różnych tych elementów, które były nowe dla nas, a tutaj na rajdzie, do rajdu Lotos przejeździliśmy może z 20 km lub do 30 maksymalnie. Może to nie jest dużo, ale no na pewno nam coś tam dało. Dało nam możliwości jeszcze poznania paru elementów typu regulacji zawieszenia, możliwości tego zawieszenia. No i czym więcej kilometrów OS-owych, tym bardziej nam to auto jest bliższe, prawda?
Czym więcej kilometrów, tym bliższe i myślę, że od kolejnych rajdów, czy po kolejnych rajdach, po kolejnych testach będziecie znali jeszcze więcej plusów tego samochodu. Pewnie także jakieś minusy, no na pewno są, jak to w każdym samochodzie, ale poczucie panowania nad tym samochodem będzie zapewne rosło. A jeżeli chodzi o sam puchar, co ci się podoba w nowym pucharze? Co ci się podobało także w starym pucharze?
No tak, <clears throat> każdy puchar daje więcej możliwości pod względem finansowym. No są te nagrody, są bardziej medialne, przedstawiane w Pucharze Fiesty, co jest fajną sprawą. No to, że to auto jednak fajnie się prezentuje. Jest duże zaciekawienie kibiców, ludzi, którzy chcą jeszcze też startować, bo Fiesta dalej przyjmuje zgłoszenia do pucharu, także wiem, że tam jest parę zawodników też na fazie rozwiązań jakichś do sezonu rajdowego.
Mhm.
Także myślę, że no, ja jestem za tym, żeby były puchary, ponieważ tu są możliwości zawodników. No, jakbym miał jeździć, nie byłoby żadnego pucharu i miałbym wymyśleć, którym samochodem miałbym się ścigać w rajdach samochodowych, no to powiem szczerze, że miałbym duży dylemat. Bo jednak jak poczułem smak pucharu Clio, to wiem, że tam mogłem liczyć zawsze na jakieś Może nie wsparcie, ale jakąś taką nagrodę, która mogła mi pomóc w następnym starcie i tak można było sobie tutaj przez te dobre wyniki podnosić trochę większe możliwości pod względem finansowym.
No to także na pewno motywuje do kolejnych startów.
Także tutaj
No jeżeli chodzi o koszty startów, jeżeli chodzi o koszty przygotowania właśnie takiej fiesty, jak byś to ocenił?
oczywiście
Czy te koszty są wysokie, czy są wyższe, czy są niższe, czy tego się spodziewałeś?
koszty startu średnio licząc, na razie tak mówiąc krótko, to jest mniej więcej raz więcej niż w Pucharze Clio. Aczkolwiek no to jeszcze wszystko wyjdzie, no bo tak jak mówię, no jechaliśmy tutaj rajd zimowy, który jeszcze nie przedstawiał tak naprawdę możliwości zużycia samochodu i takich, cały czas poznajemy te możliwości, także no, ale średnio no raz drożej to wychodzi i trzeba się mocniej spinać, żeby ten budżecik dopiąć. Trochę się martwimy o ten dalsze rajdy, bo teraz już zostało chyba niecałe 6 tygodni do rajdu Elmot, no ale staramy się i gonimy, walczymy jak lwy, żeby wszystko się udało.
No na pewno takie wyniki, te wyniki, które idą w świat, one zapewne pomagają i oby pomagały. Kolejne pytanie. Pytanie od naszego słuchacza brzmi tak. Jak dogadujesz się z młodym, niezbyt doświadczonym pilotem? I też informacja, że twój pilot nas słucha i masz pozdrowienia od pilota Kamila.
Ja go serdecznie pozdrawiam i wszystkich kibiców. No co, z Kamilem bardzo miła atmosfera. Mi bardzo zależy na tym, żeby się dogadywać nie tylko w aucie, ale także poza, żeby była miła atmosfera, a myślę, że Kamil jest młody, może nie jeszcze do końca maksymalnie doświadczony, aczkolwiek cały czas to doświadczenie jak gdyby sobie tutaj szybko, szybko nadrabia. I myślę, że no, bardzo też utalentowany chłopak, naprawdę można przyznać, że daje z siebie wszystko i tak samo jak ja wymagam od niego, on ode mnie też parę rzeczy wymaga, ale wszystko jest na dobrej drodze, cały czas się dogadujemy, nie mamy żadnych problemów w opisie, jak i w pracy, jak i w życiu towarzyskim, także jest okej.
I to jest ważne, ponieważ można iść do przodu i można się rozwijać w różnych kwestiach. No i o to chodzi, żeby później ten zespół, ta załoga, którą tworzycie, no żeby dogadywała się idealnie w warunkach ekstremalnych. No i takie pytanie, ekstremalne warunki w ekstremalnie szybkim samochodzie, o jakim samochodzie marzy Jacek Płonka w perspektywie 3-5 lat?
Oj, no w najgorszym przypadku utrzymać się na tym poziomie, co jestem, aczkolwiek no i są marzenia jeździć i ścigać się w czołowej tam powiedzmy tej trójce, szóstce. Chciałbym na pewno w czterech łapach pokazać się, sprawdzić się. Może nie w 2000, bo to już jest bardzo wybujane marzenie, ale jakiś Lancer, Jakaś nawet Evo 6 by wystarczyła.
Coś takiego.
Spróbować poczuć tą moc po czterech opon. Tak, to jest moje marzenie.
No Tomasz Kuchar pokazał, że można spełniać takie marzenie. Wystartował Evo piątką, A-grupową, przepięknym samochodem, o przepięknym brzmieniu. Powiedz, czy tak samo byś zrobił na miejscu Tomka?
Ja myślę, że tak. To samo to, że pokazał, że takim autem dalej można się ścigać. Nie wiem, jaki budżet wchodzi w grę, bo podejrzewam, że to też nie są małe pieniążki, ale bardzo fajnie, bo każdy się zastanawiał, jak to auto będzie jeździło. Jest dosyć mocne. Czy będzie Tomek jakimś tam strasznym godnym rywalem, czy będzie ponad nimi, czy jednak to auto nie będzie dorównało autom S2000 czy dzisiejszą N-kom, ale no z tego co widać fajnie pokazał się, jest taki akcent, taki trochę można poczuć smak jeszcze rajdów tam parę lat do tyłu, także bardzo fajna inicjatywa.
Mhm. I te samochody także dają radę. Nasza rozmowa powolutku, Jacku, zbliża się do końca. Masz pozdrowienia od słuchaczy. Tych pozdrowień jest bardzo, bardzo dużo. Wszystkich nie uda mi się przeczytać, ale słuchacze nazywają ciebie Jackonen. A podejrzewam, że to chodzi o uwielbienie jazdy po nawierzchniach luźnych, prawda? I takie fińskie korzenie, które w każdym kierowcy rajdowym chyba gdzieś tam są, prawda?
Tak, bardzo miło z tego powodu. Nie słyszałem tego jeszcze, ale miło. Będę pamiętał. No tak, ja szczególnie Kamil też lubi, jak auto nie jedzie całkiem na wprost, tylko lekko cały czas będzie mógł zerkać przez boczną szybę. Aczkolwiek biorąc pod uwagę, że wchodzi to też bezpieczna i kontrolowana trakcja jazdy. Ale tak, lubimy. Ja dużo bardzo trenuję tutaj u nas po górach, po śniegu, lubię jeździć bardzo. Po asfaltach oczywiście też, ale nie sprawia mi to aż tyle frajdy. Może to jest tak, że po asfaltach jeszcze nie jeździłem takim samochodem, który naprawdę mogło mi dawać tą frajdę i może akurat to będzie ta fiesta.
Mhm. No może ta fiesta i tak liczymy, że na Rajdzie Świdnickim tą frajdę będziesz miał i chyba to pozostaje mi życzyć waszej załodze, żebyś miał frajdę z jazdy także na nawierzchni asfaltowej już podczas kolejnej rundy Platinum Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski. Tak jak już mówiłem, dużo pozdrowień, Jacku, ja bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszej audycji. No i mam nadzieję, że będziemy się częściej słyszeć, będziesz nam opowiadał historie różne związane ze startami w tym nowym pucharze.
Również bardzo dziękuję. Chciałem pozdrowić całe radio, wszystkich kibiców i zapraszam do kibicowania na rajdzie Elmot.
Dzięki serdeczne i do usłyszenia.
Dzięki wielkie, pozdrawiam, do usłyszenia.